Strefa, ale jaka? Strefa skażenia? Nie. Strefa dobrych obyczajów? Nie. Strefa gangsterów. A jeżeli mówimy o brytyjskich gangsterach, no to musi pojawić się Guy Ritchie i od tego zaczniemy dzisiejsze spotkanie w Się Zobaczy. Piotr Gociek?
I Łukasz Adamski, tak, strefa przyzwoitości. Myślałem, że powiesz, ale tutaj nie ma przyzwoitości w tym programie.
A w tym serialu nie ma za bardzo przyzwoitości, przede wszystkim Mobland, tak to się w oryginale nazywa, i Tom Hardy, który nie dość, że jest jednym z moich ulubionych aktorów, to jeszcze pokazał, że jest stworzony do tego, żeby grać twardych osobników poruszających się po ulicach Londynu i sprawiającym, że ludzie, którzy nie chcą czegoś zrobić, po prostu to jednak zrobią.
<laughs> No, w tym serialu też nie.
We don't ask, we take. And when someone forgets their place, I've got a man for that.
Problem solved.
My wife's the brains behind the charm. She holds me together. That makes her the most dangerous of all.
The second you lose trust in me is the second this family turns to dust.
So, are you with us or are you against us?
No co my mamy, słuchaj, Łukaszu, zrobić z tym nieszczęsnym Guyem Ritchie? Dopiero co jechaliśmy słusznie chyba po filmie Fontanna Młodości, czyli takim bardzo nieudanym klonie poszukiwaczy zaginionej arki skrzyżowanych tam z Danem Brownem i czymś jeszcze.
Tak, straszny był ten film, tak. Mm.
Ale kiedy Guy Ritchie zabiera się za swój ulubiony rodzaj kina, to znaczy za męskie opowieści z męskimi zabawkami, z twardzielami, no to mu wychodzi całkiem nieźle. Film Ministerstwo Niebezpiecznych Drani był naprawdę fajną opowieścią wojenną, taką w starym stylu.
Mm. Tak.
Kiedy wrócił do świata swoich londyńskich ulubionych gangsterów w serialu Gentlemani, też nam się to podobało, a wcześniej film, przede wszystkim film, tak.
Wcześniej film, który był takim wielkim powrotem.
No i teraz dostajemy kolejną opowieść z półświatka, taką opowieść, powiedziałbym, trochę stylizowaną na grę o tron, bo to, co najważniejsze, dzieje się wewnątrz pewnej bardzo wpływowej rodziny, której głową jest nasz ukochany Pierce Brosnan jako Conrad Harrigan.
Mm. No to ja tutaj cię poprawię, bo znaczy dobrze, okej, szyją jest jego żona Helen Mirren, ale tak naprawdę ona jest głową tej rodziny.
Znaczy, wiesz co, ona jest taką Lady Macbeth, moglibyśmy powiedzieć w tej opowieści.
<laughs> Ona jest Lady Macbeth, absolutnie psychopatyczną, tak, niesamowitą. Tak, jeszcze zaraz przejdziemy do tego serialu, jeszcze sam Guy Ritchie, on jest nierówny, natomiast mam taką nadzieję, że on wróci do tego, od czego zaczynał, czyli od porachunków, od przekrętu, od tych swoich filmów. I to też zauważ, przy Guyu Ritchiem to też jest bardzo ciekawe, że kiedy zrobił te dwa absolutnie przełomowe filmy, czyli najpierw Porachunki, tą taką brytyjską, typową opowieść, później Przekręt, który w pewnym stopniu był takim troszeczkę remake'iem Porachunku, takim amerykańskim.
Trochę pastiszem, tak, trochę.
Znaczy wiesz, bo tam się Brad Pitt już pojawił, już to było bardziej hollywoodzkie.
No ale pamiętasz, on później się związał z Madonną i później w jakąś kabałę poszedł. Pamiętasz, zrobił taki rewolwer, jakiś taki kuriozalny film.
Nie dało się tego oglądać.
Tak, nie dało się oglądać. I on jest takim dziwnym twórcą, bo tak, jak robi coś właśnie takiego jak czy ten rewolwer, czy ten taki film z Madonną na tej plaży, jaki to był tytuł, jeszcze Rejs w nieznane, tak to się nazywało.
Mhm. Ojej, zapomniałem w ogóle, że coś takiego istnieje.
Tak, to zobacz, on później, on zawsze jak mu nie idzie, to wraca do swoich tematów.
Mhm.
Rock'n'roll zrobił, dosyć przyzwoity film. Później wszedł w tego Sherlocka Holmesa. Ja lubię tego Sherlocka, nie?
Bardzo dobre, nie, to było bardzo fajne, bardzo fajne.
Bardzo dobre, nie? No ale wiesz,
Czekamy na trzeci film, zresztą obiecał Guy Ritchie trzeci film, no i czekamy, kiedy wreszcie nakręci.
cały czas czekamy. Kryptonim Uncle też taki dobry pastisz, no ale później wchodził w te Aladyny <laughs> wszystkie, nie? Też jakieś dziwaczne. No i co? No i teraz po tym takim powrocie dwóch filmów z Jasonem Stathamem, czyli Gra Fortuny i Jeden Gniewny Człowiek, którego ja naprawdę bardzo lubię.
Bo jesteś fanem Jasona Stathama.
Jestem wielkim fanem. Przymierze, które też chwaliliśmy niejednokrotnie. Teraz się pojawia serial, który sygnuje Guy Ritchie, ale który nie jest serialem Guya Ritchiego. On jest reżyserem dwóch pierwszych odcinków, pewnie dalej coś jeszcze robi, ale nadał ton temu serialowi, nie? Ten taki specyficzny dla siebie ton.
To jest takie skrzyżowanie brytyjsko-amerykańskie, bo serial jest brytyjski, kręcony w Londynie, kręcony właśnie w duchu Guya Ritchiego i jego gangsterskich opowieści, natomiast finansowany przez Paramount Plus, u nas trafił do Sky Showtime i to jest dobre połączenie, to znaczy takiej troszkę amerykańskiej gładkości ta historia dostała.
Mhm.
Widać było też, że nie chcieli amerykańscy producenci moim zdaniem pozwolić na to, żeby to za bardzo było meta, postmodernistyczne, ironiczne, żeby to jednak było, bo tam są elementy komediowe, ale jednak w miarę poważne.
Nie ma tego montażu Guya Ritchiego takiego szybkiego.
Tak, tak. Nie ma takich różnych formalnych zabaw. Natomiast mamy całą serię bardzo ciekawych postaci. Wróćmy do tego wywołanego już Pierce'a Brosnana jako irlandzkiego gangusa, który stworzył z pomocą wielką swojej właśnie żony, którą gra Helen, tak, Helen Mirren, znakomita zresztą też w tej roli, trochę przerysowana, ale w takich historiach tak powinno być.
Ona twierdzi, że to ja cię stworzyłam w ogóle. Tak.
Dorobili się gigantycznych pieniędzy na rozmaitych bardzo nielegalnych przedsięwzięciach. To jest cały klan Harriganów, tam poznajemy i synów, i małżonki tych synów, i wnuka bardzo nieudanego, wyjątkowo nieudanego. No i w centrum tego wszystkiego jest taka postać fiksera, gościa do specjalnych poruczeń, którego gra Raya Donovana, albo wiesz co mi się przypomina też postać, którą grał Tom Hanks w takim zapomnianym filmie Mendesa Droga do zatracenia, bo tam był też ten taki konflikt, taki był ciekawy konflikt tam zarysowany, że jest rodzina i jest człowiek z zewnątrz, który jest zaufanym przyjacielem i fikserem właśnie takim, tak.
Raya Donovana. Mhm. Jude Law też tam był. Paul Newman tam był też, tak.
Więc to jest trochę ten klimat. Tom Hardy jest stworzony do grania takich ról.
Mhm.
Kiedy oglądałem go w tym serialu, to przypominało mi się, jak bardzo mi się podobał w serialu Tabu.
Mhm.
On tam grał takiego nakręconego chęcią zemsty brytyjskiego trochę hrabiego Monte Cristo, który po latach wraca do Londynu, żeby pewne rzeczy naprostować i on był taką właśnie żywą furią, prawda, która przez ten Londyn się przetacza.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tutaj idziemy też trochę w kierunku, który został wyznaczony oczywiście przez rodzinę Soprano, bo zauważ, że właściwie niemal wszyscy w tym serialu mają jakieś psychiczne kłopoty. Jak nie są na psychotropach, to chodzą na spotkania z psychoterapeutami.
Mhm.
No i ten nieszczęsny Tom Hardy jest bardzo skutecznym fikserem, a jest jednocześnie gościem, który też jest straumatyzowany i tam próbuje ratować swoje małżeństwo i opiekować się swoją córką nastoletnią jednocześnie.
Mhm.
Ma taką zbolałą twarz gościa, który wie, że cały świat wisi na nim, bo on odpowiada za wszystko.
Tak, tak.
Za to, żeby córka była w szkole na czas, za to, żeby żona była szczęśliwa, żeby ta rodzina była bezpieczna, a przecież nieustannie żyją na skraju wojny z innymi gangami, ale przede wszystkim, żeby z niego był zadowolony ojciec owej kryminalnej rodziny, czyli Conrad Harrigan grany przez Pierce'a Brosnana.
Wiesz, mi się to dlatego skojarzyło tak bardzo z Rayem Donovanem, bo Ray Donovan oczywiście rozgrywa się w Bostonie, no później w Los Angeles, w Bostonie, tak, w różnych miejscach, ale opowiadał o Irlandczykach, to znaczy opowiadał o tych imigrantach, potomkach imigrantów, tak, z Irlandii, którzy w Bostonie się wychowali, są tymi właśnie takimi gangsterami trochę wyjętymi z infiltracji Scorsese'ego.
No i tutaj Helen Mirren wprost mówi w pewnym momencie do Brosnana: You are bloody paddy! You are bloody paddy!
Tak, tak. Tak. I jednocześnie właśnie dostajemy taką opowieść, która jest zanurzona w pewnej kulturze, nie? I tutaj też ta kultura irlandzka jest bardzo mocno eksploatowana. Sam Pierce Brosnan tworzy rolę absolutnie fantastyczną, to znaczy on jest tak niejednoznaczny, bo on jest oczywiście no, zupełnie psychopatycznym gangusem, tak? Znaczy takim, w którym nie można się zakochać w tym gangusie, wiesz. To jest też coś, co bardzo, bardzo się cieszę, wiesz, że dzisiaj kino, czy to w Gomorze, Włosi w Gomorze, tak, czy w innych tych odmianach, idą w innych no, odmianach opowieści gangsterskich z różnych szerokości geograficznych, zaczynają pokazywać, że gangsterzy nie są romantycznymi bohaterami, że oni nie są jak Michael Corleone, że oni nawet nie są jak postacie z kina Scorsese'ego, choć on już pokazywał psychopatycznych tych gangsterów.
I nie są też tak charyzmatycznie, śmiesznie pociągający jak w tych pierwszych filmach Guya Ritchiego, kiedy robili absolutnie straszne rzeczy, ale to było tak fajnie opowiedziane, że myśmy z nimi sympatyzowali.
Dokładnie. Dokładnie tak. I wiesz, oczywiście w rodzinie Soprano, no zresztą tak samo jak w Gomorze, ostatecznie widzowie i tak zaczęli sympatyzować, no bo trudno nie sympatyzować z charyzmą Jamesa Gandolfiniego, ale wiesz, w założeniu te wszystkie opowieści pokazują socjopatów, nie? I wiesz, to jest coś, co jest bardzo ważne moim zdaniem, żeby pokazywać w kinie, co, wiesz, siła popkultury jest taka, że nawet jak w Gomorze pokazywali gangsterów, którzy strzelają do dzieci, strzelają do kobiet, są okropnymi ludźmi na tej Scampii neapolitańskiej, to ostatecznie i tak Włosi przebierali się w te ubrania tego Gennaro, tak, i tego Cirio i tak ich naśladowali. Ale jednak, wiesz, to jest coś, za co ja tak bardzo cenię Ślepnąc od świateł, tak, na podstawie Żulczyka. Jak widzisz tego gangstera Dario, tak, granego przez Frycza, to widzisz po prostu człowieka, który Zaprasza cię na herbatkę, tak, bez cukru, z cytryną, a który może ci strzelić w głowę.
Granego przez Frycza, to trzęsiesz się ze strachu.
I to jest tutaj, wiesz, widzę tego Pierce'a Brosnana, który z jednej strony niby jest sympatyczny, ale tak naprawdę jest kręcony przez tą swoją żonę, potrafi zabić swojego najlepszego przyjaciela, strzelając mu w serce na oczach swoich dzieci. I mówię sobie, to jest James Bond. To wiesz, nie widziałem roli Pierce'a Brosnana tak dobrej od czasu archetypicznej roli Jamesa Bonda. No bo przypomnij mi, czy on zagrał taką rolę wyrazistą i tak niejednoznaczną i tak złożoną jak w Mobland?
Wiesz co, w Krawcu z Panamy bardzo mi się podobał, ale to był trochę inny rodzaj kreacji.
Mhm.
Natomiast on w ostatnich latach poszukuje.
Mhm.
On gra bardzo rozmaite role, nie boi się zarówno postarzyć dla roli, jak i pójść zupełnie w poprzek tego wypracowanego wcześniej amplua.
Mhm.
Przecież pamiętajmy, że wcześniej, zanim jeszcze został Bondem, no to był ten przeuroczy, charyzmatyczny detektyw Remington Steele, prawda?
Tak, tak, tak.
Tak się to wszystko zaczęło. Zaczęło się od seriali i teraz znów w świecie seriali Pierce Brosnan się pojawia. Natomiast co tu jest ważne? Ważne jest to, że oprócz tej takiej warstwy oczywistej, czyli tego półświatka londyńskiego, który jest jak zwykle u Guya Ritchiego i jego współpracowników kapitalnie zarysowany.
Mhm.
Widzimy te idealnie dobrane te facjaty, należałoby powiedzieć, tych wszystkich aktorów charakterystycznych, kierowców, killerów, dystrybutorów rozmaitych dziwnych substancji i tak dalej.
Mhm.
Widzimy te ich kobiety, kochanki, żony, tych wszystkich, którzy ich otaczają, widzimy tych policjantów, widzimy adwokatów. Tak, doskonale znamy ten świat, to jest odrobione świetnie. A ponieważ też nie było szczędzone pieniędzy na tę produkcję, to to też wszystko bardzo godnie wygląda. To jest naprawdę z takim dużym oddechem wszystko kręcone.
Mhm. Tak, tak, to jest świetnie zrobione.
Sceny akcji są kapitalne, pościgi samochodowe, strzelaniny, to jest wszystko bardzo dobrze oddane. Ale ja nie bez powodu na początku użyłem porównania do Gry o Tron, ponieważ tam się niesłychanie ciekawe rzeczy zaczynają właśnie po pierwszych paru odcinkach, które zawiązują akcję, rozgrywać. Dlaczego? Bo wydarzenie, które wprawia w ruch całą fabułę tej opowieści, jest takie dość prościutkie. To znaczy mamy zwaśnione, aczkolwiek chwilowo nie strzelające do siebie rody gangsterskie. No i tak się składa, że najmłodsza latorośl jednego rodu i drugiego razem udaje się na wieczorną imprezkę.
Mhm.
Ta imprezka kończy się zamordowaniem przypadkowego gościa w nocnym klubie. No i jeden z tych chłopaków znika. Ów drugi gangster, czyli konkurentów Harriganów, jest przekonany, że oni mieli coś z tym wspólnego. Żąda, żeby natychmiast mu powiedzieć, co się stało z jego synem. Jak nie, no to wojna. Idziemy na materacę, tak krótko mówiąc.
Idziemy na materacę.
I przez pierwsze dwa odcinki my się zastanawiamy, kto tu mówi prawdę, co się właściwie wydarzyło. Ja przez długą chwilę zastanawiałem się, czy nie będzie takiego obrotu akcji, że na przykład jakieś tragiczne wydarzenia zostaną wprawione w ruch, a potem się okaże, że chłopak, nie wiem, z dziewczyną spędził weekend, prawda, i wyłączył telefon, bo to też by było bardzo fajnym chwytem fabularnym.
Mhm. Mhm.
Natomiast z końcem drugiego odcinka ta kwestia zostaje rozwiązana, wiemy, co naprawdę się wydarzyło. Później natomiast To, co jest najciekawsze, to jest dynamika wewnątrz tej rodziny, gdzie właśnie trochę tak jak w rodzie Lannisterów, wiesz, w Grze o Tron, mamy tak, bardzo cwaną kobietę, która potrafi wszystkimi manipulować i pociągać za sznurki. Mamy udanego syna i mamy bardzo nieudanego syna. Mamy udaną synową i nie wiadomo, czy do końca udaną córkę.
Mamy głupiego wnuka.
Mamy tego głupiego wnuka. Między nimi zaczyna się bardzo ciekawe przeciąganie liny, gra o wpływy, każdy ma swoje interesy. I to, co dzieje się wewnątrz rodziny Harriganów, jest odbiciem tego, co też dzieje się w świecie zewnętrznym, ponieważ jest to świat absolutnie cyniczny, którym rządzą tylko interesy. Mamy ileś tam tych konkurujących o władzę nad półświatkiem Londynu gangów i one są właściwie w takim stanie hobbesowskiej wojny wszystkich ze wszystkimi. Nie ma czegoś takiego jak pokój. Jest chwilowe zawieszenie broni. Oni sobie kalkulują tak. Tym daliśmy 2 lata spokoju, ale już dosyć. Już jesteśmy na tyle silni, żeby się z nimi rozprawić, prawda? Z tymi na razie jeszcze nie możemy. Może wejdziemy w dystrybucję tego środka. No nie, ale przecież tym zajmują się tamci. Mówię, ale tamtych już możemy właściwie odstrzelić, ale wtedy będziemy mieli kłopoty tam jeszcze z innymi. Wiesz, to jest taki... <laughs> Paweł Demirski powiedziałby, że to jest wolny rynek <laughs> w czystym działaniu, czyli bandytyzm, tak?
Tak. Tak, ale jednocześnie, wiesz, jednocześnie właśnie to, jak zbudowane są te postacie w rodzinie, to daje taką szansę nawet na zbudowanie kolejnych sezonów. Nie wiem, czy będą kolejne sezony.
Bardzo bym chciał, podobno drugi ma być, to się kończy zawieszeniem, nie będę mówił jak, i bardzo wielką niespodzianką, natomiast tam też w tych wątkach rodzinnych dochodzi do bardzo głębokich zmian w drugiej połowie sezonu, wiesz?
No właśnie chodzi mi o te wątki rodzinne, bo wiesz, bo kiedy właśnie oglądamy tą całą taką intrygę, tak, właśnie tego jednego dzieciaka, który gdzieś tam tak ginie, no wątki takie bardzo z Guya Ritchie wzięte, tak jak pamiętasz w Przekręcie tego psychopatycznego gangusa, który <laughs> rzucał ludzi na pożarcie świnią, nie?
Mhm.
W ogóle to tutaj, to jest taki klimat, to drodzy Państwo, taki klimat tutaj się też pojawia. Ale nagle właśnie ta Helen Mirren stara się z tego głupiego wnuka zrobić taką głowę rodziny, ona widzi w nim jakieś zło, które ona chce wyciągnąć, tak? I to jest też niesamowicie zarysowane, wiesz, to są takie rzeczy, które budują te postacie, bo nagle widzisz właśnie kobietę, starszą panią, która jest taka dystyngowana, ona by spokojnie mogłaby się na salonach odnaleźć różnych tych brytyjskich, takich z takim sznytem brytyjskim i wszyscy widzą, łącznie z Pierce'em Brosnanem, wszyscy widzą, że ten wnuk jest po prostu głupkiem i też może i psychopatą, a ona zaczyna go wyciągać i mówi, nie, nie, ty dobrze robisz. Świetnie, że tak robisz. A jak ty się czułeś w ogóle, jak kogoś zabijałeś na przykład?
Ma w tym swój cel. Nie bez powodu powiedziałem, że to jest taka Lady Macbeth w tym towarzystwie. I tam w ogóle takich szekspirowskich tropów jest trochę więcej, bo ta dynamika właśnie walki o władzę jest wewnątrz rodziny Harriganów jest bardzo, bardzo ciekawa.
Jak to u Anglików, nie?
I też Dochodzi do tego ten element, który jest coraz częściej mocno wygrywany w takich historiach, ale było chyba od samego początku, jak sobie wspomnimy klasykę w rodzaju Ojca Chrzestnego, prawda? Ale nawet niektóre filmy Martina Scorsese'ego. Nawet jeżeli jesteś dzieckiem bandziora, to chcesz zdobyć uznanie w oczach swojego taty, w oczach swojej mamy, chcesz być użyteczny dla rodziny.
Mhm. Tak.
Tu pojawia się też taka figura, że właściwie ten outsider, czyli fixer z zewnątrz, bo Tom Hardy do rodziny nie należy, jest właściwie lepszym synem niż ci wszyscy pozostali, prawda?
No wiesz, czasami też
Tak jak Tom Hanks był lepszym synem Paula Newmana w Drodze do zatracenia, mimo że nie był jego synem.
czasami próbujesz uciec jak Michael Corleone, ale ostatecznie przez wszystkie filmy cię wciągają, łącznie najpierw cię wciąga rodzina, bo musisz się zemścić za ojca, później chcesz wyjść, to wciąga cię to, że no, stajesz się już potworem i zabijasz własnego brata, a na końcu, kiedy już szukasz odkupienia, nawet spowiadając się przyszłemu papieżowi, to ostatecznie i tak cię tak, they pulled me back in, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Opatrzność wymierza ci cios, tak właśnie jest. No.
Więc
No tak samo jak przydarzyło się to Steve'owi Buscemiemu w Zakazanym Imperium, prawda?
o, kolejny fantastyczny serial, tak.
To jest też, i powiem ci, że tu jest też bardzo ciekawa, bardzo podobna konstrukcja, jak dojdziemy do samego końca serialu, pierwszego sezonu serialu Mobland, czyli Strefa Gangsterów.
Scorsese'ego.
To jest też ten doskonale nam znany motyw, kiedy pewien występek z przeszłości okazuje się po długim, długim czasie być właśnie tym kamyczkiem, który zdecyduje o tym, że lawina spadnie i wszystkich pogrzebie, więc właśnie ta opatrzność, wiesz, na dziwne sposoby, wiesz, rysując te ścieżki, potrafi po latach to wszystko w jakiś sposób naprostować. Tom Hardy jest absolutnie rewelacyjny w roli tego fixera. Pierce Brosnan jest kapitalny, Helen Mirren jest jak zwykle bardzo dobra, ale tam jeszcze mamy oczywiście też na drugim planie znane twarze, no Paddy Considine się pojawia jako syn Pierce'a Brosnana i tak dalej. Naprawdę bardzo dobrze się to ogląda.
Co też łączy ten serial właśnie z Rayem Donovanem, gdzie miałeś nie tylko oczywiście Lieva Schreibera i Jona Voighta, ale też bardzo wielu tych aktorów na tym drugim planie. Także ja jestem bardzo na tak i to jest jedno z największych odkryć ostatnich miesięcy dla mnie.
I dokładamy do tego drugą nogę, bo tak, Netflixową tym razem, bo to jest tak, że mamy oczywiście opowieści kryminalne o gangusach i to jest, powiedziałbym, że to jest taki daleki potomek opowieści o świecie piratów.
Tak, Netflixową.
Natomiast mamy też opowieści ze świata tych, którzy złych ludzi łowią.
Tak, łowią.
I tu przechodzimy już do uniwersum tych, którzy po prostu specjalizują się w wymierzaniu sprawiedliwości tym, którzy na to zasługują. I mamy, słuchaj, moim zdaniem, no też jeden chyba z najlepszych seriali tego roku. Ja bardzo podchodziłem jak pies do jeża, kiedy usłyszałem, że Netflix robi swoją wersję Departamentu Q.
Ja dokładnie tak samo.
Przypomnijmy, to jest seria 10 powieści, których autorem jest duński autor bestsellerów Jussi Adler Olsen.
I nawet jedna była zekranizowana, Kobieta w klatce.
Wiele było zekranizowanych.
No.
Duńczycy...
Ale mówię, że to, co tutaj widzimy, już było.
A tak, to zaraz tak, tylko mówię, że Duńczycy zrobili z pierwszych 5 książek cyklu filmy.
Mhm.
One biły rekordy w Danii, dobrze też się sprzedawały w innych krajach. W Polsce były wydawane i na DVD swego czasu, i trafiały do kin, i gdzieniegdzie w streamingu można niektóre z nich znaleźć. Taki chyba najlepszy, wydaje mi się, to był Kartoteka 64, bardzo poruszający film. No i tak sobie myślałem, cholera, no tak, wezmą i spieprzą, tak, wezmą, Netflix weźmie, znetflixuje, wiesz, i ten.
Mhm. Tak, tak.
I tak, zacząłem oglądać pierwszy odcinek, mówię, kurde, to jest bardzo dobre. A potem zacząłem się zastanawiać, jak to jest możliwe, że to jest bardzo dobre.
Że jest jeszcze lepsze.
No i jak odkryłem, że kreatorem tej wersji jest Scott Frank, no to mówię, to wszystko jest jasne.
Mhm.
Bo szanowni państwo, Scott Frank to jest facet, który nie tylko przez 3 dekady był wziętym hollywoodzkim scenarzystą, ma 2 nominacje do Oscara, za Logana i za Co z oczu to z serca Soderbergha.
Tak, tak. Mhm. Mhm.
Jest gościem, który uczył się fachu pisania scenariuszy jako jeden z autorów słynnego serialu Cudowne lata, The Wonder Years, to był jego pierwszy projekt telewizyjny, ale on w ostatnich latach dla Netflixa zrobił 2 kapitalne rzeczy.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Po pierwsze, światowy mega hit Gambit Królowej. To był jego serial, jego dziecko, tak jest, wymyślone.
Mhm. Z Marcinem Dorocińskim.
On był tego showrunnerem, on to napisał, on to współtworzył. I był taki kapitalny, w Polsce przegapiony, ale pisałem z tego recenzję, bardzo dobry miniserial westernowy Badlands.
Mhm.
Bardzo dobry. No i teraz mówię, okej, no to jeżeli Scott Frank się za coś bierze, to będzie dobrze. Co zrobił Scott Frank? Scott Frank w roku 2014 już kupił prawa do amerykańskiej wersji. Chciał na początku z Kopenhagi przenieść akcję do Bostonu, ulubione miejsce tak, dla takich opowieści.
Mhm. No oczywiście, oczywiście.
Nic z tego nie wyszło, natomiast on ma bardzo ambitne plany, bo chciałby zrobić ekranizację wszystkich 10 książek, czyli że 10 by się nam miało szykować sezonów.
Mhm. Sezonów.
Pierwszy jest, jak Pan Bóg przykazał, na podstawie pierwszej powieści z cyklu, czyli Kobieta w klatce. Oczywiście tam pewne zmiany zostały poczynione. Akcja została przeniesiona do Edynburga, do Szkocji.
To jest bardzo ciekawe, do Szkocji, nie?
To jest produkcja szkocka w ogóle, co daje też kapitalną okazję, żeby całą masę charakterystycznych brytyjskich, szkockich aktorów tam wrzucić.
Tak.
No i powiem ci, że jak zobaczyłem, co robi Matthew Goode w roli głównej, to pomyślałem sobie tak, kurczę, to jest skrzyżowanie Davida Tennanta z Peterem Capaldim, bo on z jednej strony tak, ma tą charyzmę taką trochę chłopięcą Davida Tennanta, nawet tą bródkę ma taką podobną, A z drugiej strony jest takim dupkiem irytującym, który wszystko wie lepiej od innych, takim zgryźliwym.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Dokładnie takim, jakim był Peter Capaldi w serialu, który był w ubiegłym roku w Netflixie, Kartoteka Policyjna. On tam grał takiego starego, cynicznego policjanta i zresztą Capaldi też jako Doktor Who tworzył właśnie taką kreację takiego gościa, że wie wszystko lepiej od wszystkich i strasznie wszystkich wkurza. Tam gdzieś na drugim planie, wiesz, się pojawia Kelly MacDonald jako psychoterapeutka, no, z Zakazanego Imperium ją przecież pamiętamy, wiesz, który uczynił ją gwiazdą.
Kelly MacDonald też, tak. Znamy ją z Trainspotting. Tak, oczywiście.
Krótko mówiąc, detektyw Carl Morck przeniósł się do Edynburga. Oczywiście mamy też tutaj zachowany ten układ z oryginału literackiego, czyli w Departamencie Q, który zajmuje się nierozwiązanymi sprawami. Oprócz niego jest jeszcze policjant, były policjant z Syrii i pojawia się sparaliżowany kumpel głównego bohatera.
Tak, bo oni zostali postrzeleni, tak, podczas takiej akcji, tak.
Tak, no bo zaczyna się właśnie od głębokiej traumy. Nasz bohater, też właśnie ta jego pewność siebie, nonszalancja wpakowała go w kłopoty, w których rutynowa interwencja policyjna skończyła się tym, że on został postrzelony, młody policjant zginął, a jego kumpel został sparaliżowany.
I on ma później. Tak, i on ma wyrzuty sumienia, cały czas przychodzi do tego kumpla swojego, bo wie, że to jest jego wina.
Dokładnie, dokładnie.
Wizualnie też to jest bardzo ciekawie poprowadzone. Tam w pewnym momencie pani prokurator zostaje porwana, zamknięta, tak?
No to jest jedna z tych tajemniczych spraw z przeszłości. Wszyscy uważają, że ona została zabita i trzeba znaleźć ciało, ale właśnie ów syryjski policjant zwraca uwagę na to, że być może to było porwanie, a nie morderstwo.
Tak, tajemniczy. Syryjski, tak. Tak. My nie wiemy do końca, co ten facet w Syrii robił, ale pewnie robił coś takiego, tak, no bo jest takim no, inteligentnym, ale też brutalem.
Tak. To, no coś tak, no właśnie. No wiesz, to tak jak pamiętasz, nigdy nie wiedzieliśmy do końca w Breaking Bad Gus Fring, co tak właściwie w tym Chile robił, bo było widać, że on się zna na różnych niefajnych rzeczach.
Tak. Na różnych
Tak,
tak, metodach przesłuchania, tak, które na Mazurach były stosowane później przez CIA.
<laughs>
Więc sam też on jest bardzo ciekawy też wizualnie zbudowany. Ta klaustrofobia też przypomina, czy to z jednej strony Oldboya, Milczenie owiec, trochę się pojawia ten klimat zamknięcia kogoś. Te postacie wszystkie, one, które no oczywiście nie będziemy tutaj spoilerować i psuć zabawy, ale które się pojawiają później, ci, którzy są tymi czarnymi charakterami, oni są też interesująco bardzo zbudowani. Są, poza tym, że są świetnie zagrani, to są wiarygodne postacie, tak? I cały background ich jest wytłumaczony. Ten scenariusz jest dopracowany. Cała też warstwa wizualna, no, wiesz, Szkocja, która w jakimś stopniu przypomina trochę, znaczy wpisuje się w skandynawski kryminał Szkocja, tak?
Tak, no bo to jest noir, to jest Scottish noir, skandynawski noir, który robi tak, który robi za Scottish noir.
<laughs> To, co widzimy, to jest noir, zimne morze, zimne morze, <laughs> tak.
Zresztą w Kopenhadze Prasa dostała absolutnie szału, jak dowiedziała się, że będą do Szkocji przenosić, wiesz, akcje i kręcić.
Mhm. Tak, tak.
To mówię, że skarb narodowy, jakim jest nasz ukochany autor bestsellerów, wiesz, tracimy, a sam autor, czyli przypomnijmy Jussi Adler-Olsen, zresztą wszystkie te powieści ukazały się w Polsce, on nigdy nie krył tego, że z tych duńskich wersji to nie był za bardzo zadowolony, bo one bardzo, bardzo dużo rzeczy upraszczały.
Mhm. Mhm.
One były zredukowane też, jeśli chodzi o warstwę takiego czarnego poczucia humoru, a w serialu to jest.
Mhm.
W serialu to jest bardzo, bardzo fajnie oddane, więc on z radością przyjął wieść, że taki jeszcze facet jak Scott Frank się zabiera za ekranizację.
Mhm. Mhm.
A Scott Frank z kolei w wywiadach opowiada, że on jest w ogóle psychofanem właśnie takiego brytyjskiego, mrocznego kryminału z bardzo mocnymi elementami psychologicznymi. Dlaczego? Bo on się wychował na takich serialach jak Cracker z Robbiem Coltrane'em, wiesz, to absolutnie kultowa brytyjska seria.
Mhm. Mhm.
Ja też uwielbiam ten serial. Tam Coltrane grał takiego psychologa, doradcę policji, który potrafi, wiesz, zamknięty w pokoiku na pół godziny wyciągnąć z każdego wszystko, rozmawiając z nim pozornie o niczym, wiesz, kapitalnie to było zrobione i też był bardzo mroczny ten serial.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ten też jest mroczny, a jednocześnie jest zabawny, a jednocześnie jest niegłupi.
I też mam takie wrażenie, że Netflix zrezygnował z tego nachalnego wciskania różnych odniesień, elementów politpoprawnych takich, wiesz, że oczywiście to jest serial, który tam nie łamie jakichś norm politycznej poprawności, ale jednocześnie jest wolny od takiego nachalnego i cynicznego wciskania różnych treści.
Elementów ideolo, tak. I widzisz, to jest też tak, że dlaczego nagle znów Jussi Adler-Olsen stał się panną modną także dla anglosaskich filmowców i dlaczego ten serial też się tak bardzo podoba widzom na całym świecie, bo się troszkę w kierunku tego klasizmu i tej krytyki różnych rodzajów klas panujących klimat zmienił i to są teraz rzeczy bardzo pożądane, a Jussi Adler-Olsen to jest taki tradycyjny socjalista duński, wiesz, znaczy tak, on na przykład opowiadał, że właśnie dlatego stworzył postać tego syryjskiego policjanta, bo któregoś razu jechał taksówką i odkrył, że Syryjczyk, który jest kierowcą tej taksówki, jest niesłychanie inteligentnym człowiekiem i o wielu rzeczach wie dużo więcej od niego.
Mm. Mm. Mm.
I pomyślał sobie, powinniśmy docenić tych migrantów, prawda, zrobię kogoś takiego bohaterem na przekór tym nastrojom antyimigranckim, które już wtedy w Danii zaczynały narastać, podobnie jak w Szwecji, zrobię go bohaterem jednym z ważnych bohaterów swojej książki.
Mm. Mm.
Jeszcze w tym pierwszym tomie tego tak bardzo nie widać, ale w kolejnych to się pojawia.
Bezlitosny jest dla klasy politycznej, bezlitosny jest dla rozmaitych pomysłów tam w jednym z tomów eugenika, wiesz, która była stosowana na dużą skalę przez rząd duński po II wojnie światowej, wiesz, została wzięta pod pręgierz, więc powiedziałbym, że to są takie powieści kryminalne, które mógłby, wiesz, Paweł Demirski <laughs> napisać do pewnego stopnia, nie?
Mhm. Mhm. No tak jak Szwedów, nie? Mm. Mm. Mm.
Taka solidna, antyelitarna lewicowość.
Tak, jednocześnie nie mają tego nihilizmu najsłynniejszego filmowca duńskiego, czyli Larsa von Triera, nie?
Słuchaj, było tak, że Jussi Adler-Olsen miał propozycję. On opowiada o tym w wywiadzie dla polskiej edycji Newsweeka, który się lat temu chyba z 10 ukazał. Miał propozycję, znaczy inaczej. Kiedy przyszli do niego producenci filmowi kupić prawa do jego powieści, to on powiedział: sprzedam wam je pod jednym warunkiem.
Mm. Nie zrobi tego Lars von Trier.
Dokładnie, że nie zrobi tego Lars von Trier. A pytany dlaczego, mówi, bo Lars jest tak ponurym twórcą, robi tak, wiesz, głęboko właśnie depresyjne filmy, że nie chciałem, żeby to zaciążyło na ekranizacji moich książek.
Mm. Mm. No i tym optymistycznym akcentem można skończyć.
No. <laughs> Departament Q oglądać można w Netflixie, nas oglądać można na kanale Otwarta Konserwa. Dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia. Piotr Gociek.
<laughs> Łukasz Adamski.